Wyobraźcie sobie pirata, wyjętego spod prawa dzikusa z butelką rumu i dobytym kordelasem. Ten obraz to kłamstwo. Na pirackim statku w XVII wieku zwykły marynarz miał więcej praw i wolności niż jego odpowiednik w królewskiej flocie. To była demokracja zrodzona w piekle. Zbadamy tę piracką konstytucję. Zobaczymy, dlaczego była genialna i jak najsprytniejsi kapitanowie znajdowali w niej luki, by okradać własnych ludzi. Ich kodeks był niemal idealny. Nie przewidział jednak jednego. Co zrobić, gdy łup jest tak wielki, że znosi wszelkie zasady? Historyk Marcus Rediker w książce Złoczyńcy wszystkich narodów udowadnia, że statki pirackie były jednymi z najbardziej egalitarnych miejsc pracy na świecie. Ich kodeks to nie tyle konstytucja, ile umowa małżeńska. Kontrakt między setką uzbrojonych po zęby małżonków, w którym głównym aktywem jest skradzione złoto, a głównym celem nie pozabijać się nawzajem przed jego podziałem. To był czysty pragmatyzm. Na statku pełnym morderców każdy rozkaz kapitana mógł być jego ostatnim. Kodeks był jedynym sposobem na zapobieganie codziennym buntom o podział łupów. Głównym wrogiem pirata nie była hiszpańska flota, lecz chciwość sąsiada z koi. W kodeksie Bartholomew Robertsa znajdował się punkt: żadnych bujek na pokładzie. Wszystkie kłótnie rozstrzygano na lądzie, w pojedynku. To była instrukcja bezpieczeństwa w miejscu pracy. Nie po to, by unikać drzazg, ale by zapobiegać buntom. BHP dla przestępców. System ten nie był jednak szczelny. Po pierwsze, na statku był człowiek, który mógł unieważnić rozkaz kapitana, kwatermistrz. Nie był on działem kadr, a raczej szefem związku zawodowego, który miał prawo ogłosić bunt. Po drugie, kara za okradanie towarzysza była straszniejsza od śmierci. Marunowanie, czyli porzucenie na bezludnej wyspie. Aleksandr Exquemelin w książce Bukanierzy amerykańscy opisywał to tak. Nieszczęśnika zostawiano z jednym pistoletem, jedną kulą i butelką wody. I po trzecie, nawet tutaj istniały martwe pola, luki, które pozwalały ukryć najcenniejsze skarby jeszcze przed oficjalnym podziałem. O tym, jak to robiono, opowiemy za chwilę. Podstawa ich systemu była prosta. Jeden udział, jeden głos. Każdy członek załogi, od kapitana po chłopca okrętowego, miał równe prawo głosu przy wyborze kursu czy celu ataku. Było to szokujące zerwanie z rzeczywistością floty handlowej i wojennej, gdzie życie marynarza nie było nic warte. Owszem, udziały w łupach były różne. W statucie Czarnego Sama Bellamiego kapitan i kwatermistrz otrzymywali dwa udziały, kanonier i bosman półtora, marynarz jeden, ale prawo głosu było równe dla wszystkich. Historycy nazywają te statki pływającymi protodemokracjami.
Gwarantem tej demokracji był kwatermistrz. To nie był zaopatrzeniowiec, to był wybrany przez załogę trybun ludowy. Dzielił łupy, jedzenie i proch. Jeśli kapitan był dyrektorem generalnym, to kwatermistrz był dyrektorem finansowym i przewodniczącym Rady Nadzorczej w jednej osobie. Jego główne zadanie – trzymać dyrektora w ryzach. Właśnie dlatego kwatermistrz często jako pierwszy wchodził na pokład zdobytego statku. Osobiście kontrolował łup, aby kapitan nie ukrył najlepszych kąsków jeszcze przed podziałem. Wyobraźcie sobie, że jesteście na zebraniu. Wasz szef proponuje ryzykowny projekt. Milczycie. Na statku pirackim moglibyście wstać i powiedzieć: kapitanie, twój pomysł jest do niczego. I jeśli załoga by was poparła, kurs zostałby zmieniony. Poczujcie tę różnicę. Na okrętach królewskiej floty marynarza można było wychłostać za samo niepokorne spojrzenie w stronę oficera. Wolność słowa nie była tu sloganem, lecz narzędziem przetrwania. Absolutna władza kapitana zaczynała się i kończyła wraz z bitwą. Gdy tylko ucichły armaty, jego autorytet znów zależał od umiejętności przekonywania. Jego władza działała jak włącznik światła. Bitwa włączona był dyktatorem, bitwa wyłączona był po prostu facetem w modnym kapeluszu. Załoga kapitana Charlesa Vane'a odwołała go w głosowaniu za tchórzostwo, wybierając na jego miejsce Calico Jacka Rackhama. Groźba impeachmentu była jak najbardziej realna. Równe głosy, wybory, kontrola ludowa brzmi jak utopia. Ale co, jeśli jesteś cieślą okrętowym, który uratował statek, albo chirurgiem, który uratował ci nogę? I co najważniejsze, co jeśli w bitwie straciłeś oko? Za to płacono osobno. Był to najbrutalniejszy na świecie program ubezpieczeń od wypadków przy pracy. Zapisy o odszkodowaniach znajdują się w niemal wszystkich pirackich statutach, od Johna Phillipsa po George'a Lowthera, a kwoty mogą was zadziwić. Za utratę prawej ręki 600 piastrów, za nogę 400, za oko 100. Ekonomista Peter Leeson nazywa piratów racjonalnymi biznesmenami. Ich ubezpieczenie nie było działalnością charytatywną, lecz inwestycją w furię. Marynarz, który wiedział, że w razie kalectwa stanie się bogaczem, a nie żebrakiem, będzie walczył jak berserker. W tym samym czasie w królewskiej flocie okaleczonego marynarza po prostu spisywano na ląd w najbliższym porcie. Bez grosza przy duszy. Dla pirata 100 piastrów za oko to roczna pensja zwykłego marynarza, a 600 piastrów za rękę to dziś około 120 tysięcy dolarów. Nawiasem mówiąc, lewa ręka była tańsza. Czysty pragmatyzm w świecie praworęcznych.
Pieniądze te pochodziły z tak zwanej wspólnej skrzyni. Był to pierwszy wydatek z każdego łupu, zanim kapitan czy kwatermistrz otrzymali swój udział, przed podziałem prochu, jedzenia czy rumu. Najpierw odszkodowanie dla rannych. Traktujcie to jak piracki fundusz emerytalny. Niepodlegający dyskusji podatek od zysków, który trafiał do funduszu urazowego, a nie do kieszeni kapitana. W centrum tego systemu stał okrętowy chirurg, tyle że nie był on lekarzem, najczęściej był to cieśla lub kucharz, ten, kto najlepiej posługiwał się piłą i nożem. Jego werdykt, a amputacja, nie był decyzją medyczną, lecz finansową. Jednym ruchem piły zamieniał marynarza w zamożnego człowieka. Wyobraźcie sobie tę presję i tę pokusę symulacji. Chirurg nie był uzdrowicielem, był agentem ubezpieczeniowym z piłą do kości. System wydaje się być solidny jak skała. Pieniądze za urazy, równe głosy, kontrola nad kapitanem. Wydaje się, że kradzież jest niemożliwa. Ale najsprytniejsi oszuści nie łamią mechanizmu, szukają jednego osłabionego trybiku. Piracki kodeks był idealnym zegarem sprawiedliwości, ale nawet w nim znalazł się element podatny na rdzę ludzkiej chciwości. A element ten ukryty był w najsprawiedliwszym stanowisku na statku, w funkcji kwatermistrza. To on jako pierwszy wchodził na pokład zdobytego statku. Jego zadaniem było oszacowanie i skatalogowanie każdej monety, każdej beli jedwabiu. Ale nieuczciwy kwatermistrz mógł po prostu nie zauważyć woreczka z diamentami. Mógł uznać go za rzeczy osobiste zabitego kapitana, by później podzielić się nim ze wspólnikami. Albo zaniżyć wartość rzadkiego leku jak chinina, która była droższa od złota. Oficjalnie każdy pirat miał prawo do pampiliażu, wzięcia czegoś na pamiątkę przed ogólnym podziałem, ale pod kontrolą sprytnego kwatermistrza wasze prawo do pamiątki nagle rozszerza się na złoty przyrząd nawigacyjny. Wyobraźcie sobie, że piraci zdobywają hiszpański galeon. Na nim najnowsze mapy z dokładnymi trasami srebrnej floty u wybrzeży Florydy. Dla załogi to tylko papier, dla kapitana i nawigatora klucz do przyszłych bogactw. Ogłaszają mapy jako bezwartościowe i zabierają je dla siebie. To tak, jakby geolog znalazł ropę, ale powiedział akcjonariuszom, że to brudne bagno i wykupił prawa do ziemi za bezcen. Kapitan również mógł manipulować, mógł opisywać okropności jednej trasy i upiększać korzyści innej, tej, która prowadziła do jego osobistej skrytki ze skarbami. Formalnie demokracja została zachowana, ale decyzję podjęto na podstawie kłamstwa. To było oszustwo nie wobec kodeksu, ale wobec jego ducha. A przed ważnym głosowaniem kapitan mógł wydać dodatkową porcję grogu, aby uczynić załogę bardziej ugodową. To była piracka wersja lobbingu i kupowania głosów.
Bezpośrednich dowodów na takie schematy jest niewiele. Piraci nie prowadzili ksiąg rachunkowych, ale analiza ich tras, o której pisze ten sam Rediker, każe podejrzewać najgorsze. Szukanie dowodów jest jak szukanie raportów z wydatków na spotkaniu mafii. One nie istnieją. Co więcej, nasze główne źródło Generalna historia piratów najprawdopodobniej została napisana przez Daniela Defoe, autora T. Robinsona Crusoe. Sama podstawa naszej wiedzy jest więc mistyfikacją. Najstraszniejszym zagrożeniem nie był jednak pojedynczy oszust, był nim spisek. 5 czy 6 doświadczonych piratów, którzy z góry umówili się, że będą głosować jednym blokiem, kryć się nawzajem przy drobnych kradzieżach, potwierdzać fałszywe urazy, by uzyskać odszkodowanie. To była mafia wewnątrz pirackiego państwa, która powoli niszczyła zaufanie. Kodeks był antywirusem przeciwko pojedynczym atakom, ale nie miał zapory ogniowej przeciwko skoordynowanemu spiskowi, który maskował się jako legalne działania. Zwłaszcza gdy wszyscy wiedzieli, że to ich ostatnia wyprawa. Ta ostatnia wyprawa zmieniała wszystko. Dopóki łup był standardowy, kodeks się opłacał. Ale gdy w grę wchodził skarb zdolny zapewnić byt 10 pokoleniom, matematyka zdrady stawała się dochodowa. To była psychologia gorączki złota na wodzie. Gdy stawką są sztabki, a nie monety, umowy społeczne płoną. Piracki kodeks był solidną łodzią do żeglugi przybrzeżnej, ale gdy uderzyło tsunami skarbów, łódź została rozerwana na strzępy, nie była zaprojektowana na taką falę. Dokładnie to stało się z Henrym Everym w 1695 roku. Zdobył on Ganj i Sawai, flagowy okręt floty Wielkich Mogołów. Łup szacowano na 600 tysięcy funtów szterlingów. Na dzisiejsze pieniądze to setki milionów dolarów. Kodeks nie tylko pękł, on wyparował. Zaczęły się ciche morderstwa za woreczek z rubinami. Paranoja. Wczorajsi bracia broni rozproszyli się po całym świecie, próbując ukryć swoje przeklęte bogactwo. Polowanie na Every'ego i jego załogę stało się pierwszą w historii ogólnoświatową operacją poszukiwawczą. Ich skarb nie uczynił ich królami, lecz najbardziej pożądanym celem na planecie. Wyobraźcie sobie, że jesteście na statku Every'ego. Widzicie, jak wasz towarzysz chowa w bucie diament wielkości pięści. Zgodnie z kodeksem macie obowiązek to zgłosić, ale wiecie, że jego przyjaciele poderżną wam gardło tej samej nocy. Milczeć to stać się wspólnikiem i czekać na nóż w plecy, ale już od kogoś innego. W teorii gier nazywa się to dylematem więźnia, tyle że tutaj graczy są dziesiątki, a stawką jest życie. Racjonalny wybór każdego, milczeć i mieć nadzieję, prowadzi do zbiorowej katastrofy, do rzezi, w której przetrwają najokrutniejsi, a nie najbogatsi.
Kodeksu nie złamał wróg zewnętrzny. Zgnił od środka, zatruty tą samą chciwością, którą próbował okiełznać. System stworzony do ochrony przed zdradą okazał się bezsilny wobec pokusy absolutnego bogactwa. To tragedia pirackiej demokracji. Działała idealnie aż do pierwszego naprawdę wielkiego sukcesu. Złoty wiek piractwa był niewiarygodnie krótki, zaledwie 30, może 40 lat. Spłonął tak szybko, ponieważ jego wewnętrzne mechanizmy nie wytrzymały własnego triumfu. Kodeks był jak rusztowanie. Niezbędny, by wznieść drapacz chmur ze złota. Ale gdy budynek był gotowy, każdy chciał kopnąć w podpory i zabrać dla siebie penthouse. I tu tkwi paradoks. Podział władzy, wybory kapitana, ubezpieczenia społeczne. Te idee pojawią się w konstytucjach USA i Francji dopiero 150 lat później. Piraci, dzikusy z kordelasami, przypadkowo wymyślili podstawy nowoczesnej demokracji w swoim pływającym laboratorium anarchii. Ich kodeks to nie tylko historyczna ciekawostka. To trzy lekcje dla XXI wieku. Lekcja pierwsza. Zasady działają, dopóki korzyść z ich przestrzegania jest większa niż korzyść z ich łamania. Kodeks był skuteczny przy podziale skrzyni z monetami, ale rozsypał się w pył na widok skarbów Mogołów. To próg chciwości. Ta sama matematyka, która sprawia, że menedżer wysokiego szczebla ryzykuje więzienie dla wielomilionowej premii. Lekcja druga. Przejrzystość jest ważniejsza niż zaufanie. Piraci sobie nie ufali. Dlatego stworzyli stanowisko kwatermistrza, nie przyjaciela, ale zewnętrznego audytora z pistoletem. System oparty na weryfikowalnych procedurach jest zawsze bardziej niezawodny niż system oparty na osobistej wierze. To ta sama zasada, która leży u podstaw technologii blockchain. Publiczny rejestr, który nie wymaga zaufania do nikogo konkretnego. I lekcja trzecia. Każdy system jest podatny na zmowę. Największym zagrożeniem nie jest złodziej samotnik, lecz grupa, która głosuje jak jeden blok i kryje się nawzajem. Właśnie do walki z tym służą prawa antymonopolowe. Są potrzebne nie po to, by złapać jednego oszusta, ale by nie pozwolić korporacjom dogadać się i oszukać wszystkich pozostałych. Czym więc ostatecznie był piracki kodeks? Genialnym narzędziem biznesowym do maksymalizacji zysków? Czy desperacką próbą zbudowania sprawiedliwego społeczeństwa z dala od tyranii królów? Niektórzy historycy są przekonani, że piractwo było formą protestu społecznego, buntem przeciwko nieludzkim warunkom we flocie handlowej i wojennej. Napiszcie w komentarzach tylko jedno słowo. Pragmatyzm czy sprawiedliwość? Ta wieczna walka porządku z chaosem, zasad z chciwością, to właśnie badamy na tym kanale. Dziękujemy, że byliście z nami na pokładzie. Nawiasem mówiąc, najskuteczniejszym piratem w historii nie był mężczyzna z Karaibów, a chińska kobieta o imieniu Pani Zheng, która dowodziła flotą 1500 statków i której kodeks był o wiele surowszy niż jakikolwiek zachodni. Ale o tym innym razem.